Gmina Wschowa patronuje powiatowym prezentacjom gospodarczym. Jakie Pana zdaniem korzyści powinny przynieść drugie powiatowe prezentacje gospodarcze dla gminy, dla przedsiębiorców?
Te korzyści na pewno nie są widoczne od razu, ponieważ tutaj na tego typu imprezie na pewno nie zawiera się kontraktów handlowych. Sama nazwa, że nie są to targi, a prezentacje, akcentuje to, co legło u korzeni, u początku tego, tego pomysłu, aby dać możliwość mieszkańcom ziemi wschowskiej zapoznania się z ofertą naszych przedsiębiorców, firm działających na terenie Wschowy i szerzej powiatu wschowskiego, ale nie tylko pod kątem, co produkujemy, jakie usługi świadczymy, bo może skorzystacie Państwo, bo nie wiecie, ale również po to, aby pokazać te firmy, które no, rozwijają się, być może już za chwilę będą potrzebować kolejnych pracowników. Takim doskonałym przykładem jest firma Dobrowolski. Wiele czasu spędziłem na rozmowach z panem Jerzym i pokazywaniu z jego strony, jakie trudności i kłopoty tak naprawdę mają, aby znaleźć wykwalifikowanych, dobrych fachowców, którzy w tej firmie rozwijającej się w ostatnim czasie na pewno znajdą, znajdą pracę. I też duży akcent zatem na młodzież, tak aby ci, którzy kończą gimnazjum, wybierają, mają dylemat, czy, czy technikum, czy, czy, czy liceum, ale też ci, którzy kończą szkoły już średnie i wybierają kierunki, kierunki studiów, aby mogli rozważyć, po jakich studiach potencjalnie mogą znaleźć później pracę we Wschowie. I jeszcze zwracaliśmy w rozmowach z przedsiębiorcami na jeden aspekt uwagę, a mianowicie na to, że bardzo często w takim codziennym zabieganiu, w dbaniu o, o firmę, o, o kontakty z biznesowymi pa- partnerami obsługującymi bezpośrednio to przedsiębiorstwo, nie ma czasu i okazji, aby spotkać się z kolegami, koleżankami, przedsiębiorcami ziemi wschowskiej, którzy działają w zupełnie innej dziedzinie, a może zamiast zamawiać coś w Lesznie, można zamówić u firmie działającej na naszym, na naszym terenie. Jest okazja do, do rozmów, do wymiany doświadczeń, podzielenia się, jak rozwiązać taki czy inny, czy inny problem, a więc również ten czynnik taki integrujący przedsiębiorców.
Organizacja Pracodawców Ziemi Lubuskiej to jeden z organizatorów powiatowych prezentacji gospodarczych. Wczoraj podczas debaty przedstawiciel O P Z L-u mówił, że jest pośrednikiem, że O P Z L pełni taką rolę pośrednictwa między gminą a przedsiębiorcami. Czy Pana zdaniem ta rola tutaj na terenie gminy, na terenie powiatu, czy ta rola jest widoczna?
O P Z L na terenie Wschowy działa bardzo krótko tak naprawdę. To nie jest jeszcze taka zakorzeniona z tradycjami u nas organizacja i pewnie wiele jest jeszcze do, do zrobienia. Dzisiaj jeszcze bym nie, nie doszukał się takiej znaczącej roli w zakresie tego pośrednictwa czy reprezentowania przedsiębiorców. Ciągle jeszcze dominują jednak indywidualne kontakty. Jeżeli przedsiębiorca ma jakąś sprawę do załatwienia, a może inaczej jeszcze, jeżeli przygotowuje pewne, znaczy ma pewne plany dotyczące swojej firmy i w tych planach istotne jest stanowisko gminy czy pomoc ze strony urzędu, to raczej dominują indywidualne kontakty bezpośrednie z burmistrzem bądź pracownikami urzędu. Natomiast kiedy O P Z L powstawał, to takie zadania sobie wspólnie stawialiśmy, aby to troszeczkę jednak rozproszone i niezintegrowane środowisko przedsiębiorców wschowskich właśnie miało swojego przedstawiciela, który zbierałby z jednej strony opinie, wnioski, postulaty przedsiębiorców i przedstawiał samorządowi, a z drugiej strony też był przekaźnikiem no, w drugą stronę. To ciągle przed nami, warto nad tym pracować, bo myślę, to ułatwi, usprawni na co dzień i działalność przedsiębiorców, ale również gminy wobec przedsiębiorców.
Wczoraj, ale pewnie i dzisiaj, bo widziałem, że i pan, i przedstawiciele gminy podchodzili do stoisk, gdzie wystawiają się przedsiębiorcy. Czy przedsiębiorcy, nie wiem, zwracali na coś szczególną uwagę albo mówili panu i przedstawicielom gminy, że coś, nie wiem, warto zmienić w tych stosunkach gmina-przedsiębiorcy?
No, muszę powiedzieć, że tu w tym klimacie raczej takich rozmów nie było. Natomiast to, te nasze spotkania na stoiskach były okazją między innymi do pozyskania informacji o aktualnej sytuacji przedsiębiorstwa, o ilości zatrudnionych osób i często nawet ja ze zdziwieniem lekkim przyjmowałem ilości osób pracujących w niektórych tutaj większych, większych firmach, bo, bo to już zaczyna też robić, robić wrażenia. Na co dzień nie do końca zdajemy sobie sprawę, że w jednej czy w drugiej firmie pracuje już sto kilkadziesiąt, sto kilkadziesiąt osób. Też o kilku, kilka propozycji padło do, odnośnie, nie wiem, zamówień czy kontaktów ze strony, ze strony gminy. Też z jednym z przedsiębiorców rozmawialiśmy o uzgadnianiu pewnych wniosków, które dobro, świeżo zostały złożone gminie, czyli nie tylko oglądanie stoisk i, i pewnego rodzaju uznanie za, za wystawienie się tutaj, ale również takie robocze spotkania dotyczące raczej bieżących, bieżącej sytuacji czy działalności firm.